Wystrzał w takich warunkach jest naprawdę sztuką. No podziwiam chłopaków i dziewczynę, którzy pracują przy armacie.
Uwaga, będą strzelać, Kacper.
Ładunek już jest w lufie, jest przybity. Wieczorem była sprawdzana głębokość, na jaką ładunek został wprowadzony w lufę. Podejrzewam, że w tej chwili będzie włożony lont i za chwilę działonowy przyłoży lątownicę i nastąpi wystrzał. Lątownica to jest sznurek bawełniany, który po podpaleniu płomień jest zdmuchiwany i wtedy żarzący się sznurek służy właśnie jako no, zapalniczka do lontu. Armatę odpalało się właśnie za pomocą krótkiego lontu. Zdarzało się, że wystrzał, uwaga, i pali. No i to już był konkretny huk.
Tatusia, weź to do buzi, bo ci się będzie roztapiać.
Dobrze, że nie znajdujemy się w pobliżu budynku, bo widziałem przypadek, że w domu, który stał około 30 metrów od strzelającej armaty, wypadły szyby.